Nie jesteśmy tutaj ze sobą pierwszy raz, ale rzeczywiście spotykaliśmy się może jeszcze znowu nie aż tak dużo razy, ale powiem szczerze, że ten okres do tego pierwszego zwycięstwa, który tutaj przeżyłem, to chyba najdłuższy, jaki w mojej przygodzie z piłką w ogóle jest. To znaczy, że nie że najgorszy, ale najdłuższy, bo strasznie żeśmy pragnęli tego zwycięstwa, one parę razy nam się wymknęło, parę razy żeśmy zawalili. A dzisiaj ktoś może krzyknąć, Górak co, Adrian Napierała, ja się z tym zgadzam. Natomiast chciałbym powiedzieć, że to jest początek drogi. Tutaj dzisiaj GKS Katowice ani nie wygrał ligi, ani nie utrzymał, ani nie zwyciężył w jakimś spektakularnym meczu, który decydował o czymś. Natomiast uważam, że to zwycięstwo zdecydowało o jednej rzeczy, że piłkarze w szatni GKS-u Katowice zaczną wreszcie wierzyć w siebie, że to nie jest drużyna z dolnych rejonów tabeli, tylko ciężką pracą, żmudną, wiarę w siebie, czyli wiarę w trenera, trenera w zawodników, działaczy w trenera i w zawodników. To wszystko dzisiaj przyniosło nam jakiś ułamek czegoś, co chcemy. Fajnie, że za 3 dni mamy kolejny mecz i fajnie, że przyjeżdża Zawisza Bydgoszcz. To będzie dla nas bardzo mocny egzamin i oby się zakończył znowu zdanym egzaminem. Dziękuję. Ja cały czas tłumaczę to, żeby... To nie, to jest duże uproszczenie. GKS Katowice, jeśli chodzi o trenerów i zawodników, dzisiaj zrobił swoje, ale zrobił w tym danym meczu. Natomiast my jesteśmy dzisiaj po 9. kolejce i deficyt wciąż jest nasz. Z działaczami umówiliśmy się do połowy miesiąca i wierzę, jestem przekonany, że oni staną na wysokości zadania. Myśmy obiecali, że staniemy też na wysokości zadania. W Łęcznej naprawdę zabrakło troszeczkę, jeśli chodzi o pierwszą połowę, bardzo dobrą, no drugą niestety, ale mówię, ja uważam, że w GKS-ie Katowice wszystko się zepnie w mocną klamrę. Trzeba będzie ciężko pracować na to, żeby to przyniosło sukces taki, o którym Katowice marzą. Bardzo ciężko i wcale nie powiem, że od dzisiaj to będzie seria zwycięstw. Ja oczywiście o niej marzę i myślę, ale mówię, w GKS-ie jest ogromna praca do wykonania przed działaczami, trenerami, piłkarzami. Dzisiaj pierwszy krok. Działacze wiem, że pracują na tym, żeby było wszystko w porządku. Bardzo bym sobie tego życzył. Wydaje mi się, że oni też w pewnym momencie odczuli, że wszyscy w Katowicach tej drużynie naprawdę dobrze życzą, że słowa krytyki, które padają pod nią, to są jak najbardziej słuszne, ale że naprawdę, naprawdę w nią wierzą, liczą, bo jednak nie spotkali się z czymś takim, że ktoś by się od nich odwrócił. I to jest chyba najbardziej istotna sprawa. Ja gdzieś w tym tygodniu apelowałem i cały czas apeluję, żeby wszystkim, którym Gieksa jest naprawdę na sercu, pracowali dla jej dobra. Radą, Poradą, ostrym słowem, ciętą repliką, ale ważne, żeby to było w naszym GKS-ie, tutaj, w naszych strukturach i to jest dla mnie najbardziej istotna sprawa. Z tymi problemami, które mamy, ja wierzę, że sobie jesteśmy w stanie my, jako tutaj w GKS-ie, bardzo mocno poradzić. Tu jest bardzo mocna ekipa GieKsiarzy i to się czuje i to powinno być jakby nadrzędną sprawą. I ta szatnia to czuła i dzisiaj naprawdę starała się oddać, nie tylko dzisiaj, ale dzisiaj wreszcie oddała tym ludziom, którzy zasiedli na trybunach i mieli, dzisiaj na pewno wracają z satysfakcją do domu i mam nadzieję, że przy jakimś małym piwie będą wspominali, że to był dobry mecz Gieksy i wreszcie nasz GKS wygrał. Bardzo istotna rzecz.